Być może słyszałaś bądź słyszałeś już takie określenie, że nigdy nie jesteśmy sami. Dzisiaj troszeczkę o przewodnikach duchowych, ale bez religijności, bez ezoteryki. Za to postaram się podzielić z Wami moim doświadczeniem. Ja nazywam się Beata Mąkolska, wspieram w rozwoju osobistym i duchowym najczęściej osoby wysoko wrażliwe, empatyczne, introwertyczne. Pomagam nie tylko w momencie, kiedy ktoś chce pracować z energią, ale także gdy chce uwolnić emocje, popracować nad asertywnością czy sposobem komunikacji na co dzień. Więcej informacji o mnie, o tym, co robię, o sesjach, konsultacjach czy warsztatach znajdziesz na mojej stronie beatamąkolska.pl. Temat przewodników duchowych od lat cieszy się niezmierną popularnością. Taka myśl, taka informacja, że nie jesteśmy sami na tym świecie, że są energie, które nas wspierają, prowadzą, opiekują się nami, jest bardzo pokrzepiająca i często stanowi dla nas pocieszenie, zwłaszcza w momencie, kiedy nie układa nam się zbyt dobrze, kiedy mamy gorszy nastrój czy gorsze samopoczucie. Bardzo istotne jest, w co ty wierzysz, co czuje twoje serce jako prawdę, nawet jeżeli umysł czegoś nie dopuszcza, ale tu w głębi serca czujesz, że coś może być na rzeczy, to też jest wtedy bardzo istotna informacja. Świat odbieramy nie tylko poprzez zmysły fizyczne, ale i niefizyczne. Także jeżeli przyjmiesz sobie, że jest coś więcej niż świat materialny, to taka informacja, że są energie, które Cię wspierają, które Ci towarzyszą, jest bardzo pokrzepiająca. Oczywiście, jeżeli masz sporo postawy lękowej, to zaraz Ci przyjdzie do głowy, no tak, skoro są energie, które mnie wspierają, to być może są też energie, które w jakiś sposób mogą mi przeszkadzać albo ciągną mnie w dół. Tak, to też jest prawda. Natomiast od Ciebie, jako istoty twórczej, jako istoty mającej połączenie ze źródłem, zależy, z czym i jak Ty będziesz chcieć współpracować. Jeżeli to robimy świadomie, tego rodzaju relacja, współpraca zyskuje zupełnie inny wymiar. Natomiast jeżeli to robimy nieświadomie, jeżeli działamy z lęku, no to wtedy rzeczywiście dużo bardziej można sobie zaszkodzić niż pomóc. Zwykle najbardziej takim akceptowalnym <laughs> jest myśl, że przodkowie, których już nie ma, nas wspierają po tamtej stronie.
Zauważ, że jeżeli w domach umiano mówić o tym, że ktoś umarł, poszedł do nieba, nawet jeżeli to było nacechowanie religii katolickiej, ale był ten szacunek dla zmarłych, być może była mama, babcia, ciocia albo dziadek, tak, to też mógł być mężczyzna, który wiedział, że jest coś więcej i w piękny sposób mówił o tym, że na przykład teraz mój tato mnie wspiera po drugiej stronie. I jeżeli tego rodzaju komunikaty myśmy dostawali jako dzieci, to niejako jest to w nas dużo bardziej ugruntowane i dopuszczalne i nawet jeżeli my nie mówimy o tym na dzień dobry innym osobom, to pozwalamy sobie w to wierzyć, pozwalamy sobie wiedzieć, że tak jest. Ja bardzo często na sesjach energetycznych odbieram tego rodzaju przekazy, że babcia jest niejako takim ogromnym wsparciem dla danej dziewczyny. Ona często o tym wie, mówi, bo babcia jest takim moim aniołem stróżem. Albo jest innego rodzaju połączenia, czasami coś też trzeba uwolnić, ale to wsparcie bardzo często płynie od naszych przodków, jeżeli my mamy do nich szacunek, uznanie, miłość. Kolejną taką <laughs> jakby grupą, tak to nazwijmy, naszych przewodników duchowych są istoty światła. Bardzo często część tych istot jest określana przez ludzi jako anioły. Tutaj ogromny wpływ często ma też religia katolicka. Jeżeli gdzieś w domu rodzinnym mówiło się, że każdy ma swojego anioła stróża i odjęło się od tego to, czym straszono na przykład w religii katolickiej, to się okazuje, że sama koncepcja tego anioła stróża służy bardzo wielu dziewczynom i po prostu z niej korzystają, czują to pokrzepienie, moc, wsparcie. Są też dziewczyny, które bardzo świadomie pracują z tą energią, interesują się tym i pracują na przykład z kartami anielskimi, otaczają się figurkami aniołów, bardzo lubią ten motyw. Niezależnie od tego, energia anielska to jest bardzo czysta energia. To jest piękna energia, pełna mocy i pełna przede wszystkim wsparcia i ochrony. I jeżeli potrzebujesz ochrony, potrzebujesz jej dość szybko, to naprawdę ta energia anielska jest jedną z tych, która bardzo szybko i bardzo mocno, dobrze jest w stanie ochronić nas, otoczyć nas światłem. W momencie, kiedy ktoś przychodzi z takimi energiami anielskimi, ja daję zgodę na to, żeby część tych energii płynęła także przeze mnie. I jeżeli ja potrzebuję na przykład w danym człowieku zregenerować jakąś warstwę energetyczną, mogłabym to zrobić, że tak powiem, po ludzku, <laughs> czyli w energiach, ale z przestrzeni tego, jak mi się wydaje. Natomiast jeżeli otworzę się na to prowadzenie i tak robię i ufam tym energiom anielskim, to one za pomocą, bo ja jestem tylko narzędziem w tym momencie, tak? Czyli tak jakby ja jestem pośrednikiem tylko i wyłącznie, tworzą w tak piękny sposób struktury energetyczne, które chronią daną osobę, że naprawdę ja czuję ogromny szacunek, radość i wdzięczność i pokorę, że mogę być częścią takiego procesu. Niemniej jednak nie musisz się zastanawiać, jaki konkretnie anioł Ciebie wspiera, bo nie wszystkie istoty światła muszą mieć imiona. Powiedziałabym nawet więcej. Imiona są niepotrzebne. Imiona ludzie potrzebują po to, żeby ich umysł był spokojniejszy, bo w momencie, kiedy ty masz się do kogo zwrócić, a my tu na Ziemi żyjemy w iluzji oddzielenia, gdzie każdy ma mieć swoją tożsamość, swoje imię, nazwisko, swój adres, swój numer, swój NIP, no to będąc wychowanymi w takich strukturach, niejako przekładamy to, że tam też musi być coś takiego. Z moich obserwacji, działań w przestrzeni energetycznej, to ja mogę podzielić się takim doświadczeniem, że im bliżej źródła jesteś, tym mniej jest tożsamości, to jest energia. I to jest dla niektórych trudna i abstrakcyjna informacja. I jeszcze jedną kwestią są te sprawy, które często są akceptowalne w momencie, kiedy dotyczą one religii katolickiej, czyli możesz uważać, że to Jezus Cię przewodzi, jest Twoim przewodnikiem duchowym, Matka Boska, modlisz się do niej, a bywają kontrowersyjne, jeżeli nawiązują do innych religii i jeżeli na przykład my się odwołujemy do bóstw z tak zwanych starożytnych mitologii czy z kultur wschodu. Natomiast w przestrzeniach energetycznych naprawdę im bliżej źródła jesteś, nazwy nie mają znaczenia. Tożsamość nie ma znaczenia, bo tożsamość nie istnieje. Tożsamość jest potrzebna dla ego. Tożsamość jest potrzebna tutaj nam na Ziemi, żebyśmy funkcjonowali właśnie w tej iluzji oddzielenia. Natomiast tam nie ma czegoś takiego. Czasami w sesjach energetycznych ja czuję i pytam, modlisz się do Matki Boskiej? Ktoś na przykład mi mówi tak. Ja mówię, wspaniale, módl się dalej, bo bardzo dobrze to na ciebie działa. W takim sensie, że w momencie, kiedy ta osoba modli się do Matki Boskiej, to ta energia daje tej osobie poczucie opieki i ochrony. I czasami zdarza się, że jeżeli mama takiej osoby już nie żyje, to to się tak jakby w energiach zlewa w jedno. I to jest ta macierzyńska, energetyczna osłona, którą dana osoba dostaje.
I na koniec chciałam powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Człowiek jako istota twórcza ma naprawdę ogromną moc i każde Twoje zawołanie nie pozostaje bez odpowiedzi. Możesz nie od razu zobaczyć tą odpowiedź, możesz nie od razu ją poczuć, ale to, co wzywasz, zasadniczo przychodzi. Jeżeli masz jakieś pytania dotyczące przewodników duchowych, chcesz się podzielić swoimi spostrzeżeniami czy swoimi opiniami, daj znać, napisz komentarz. Ja bardzo chętnie będę kontynuować ten temat. Do zobaczenia na kanale. Cześć!